Kochani, od razu informacja, no proszę, nie? Kiwać to wszyscy, nie? Kiwać to wszyscy, a iść nie ma kto. Bardzo proszę, żeby grupa się zatrzymała. Stop. I teraz tył dobija do reszty. Proszę wszystkich o przejście za tylną tablicę. Musimy iść, kochani, bardzo zwarcie.
Zrobić zdjęcie?
Żegnamy się z Matką Bożą. Oczywiście wszyscy kiwamy Matce Bożej, proszę bardzo. Matka Boża jest z tyłu, kiwamy, tak. Puszczamy jej buziaczka. Pa, mamusiu. Arrivederci, mama. I ruszamy, kochani, bardzo proszę, w jakimś takim w miarę porządku. Życzę wam wszystkiego dobrego w drodze do Łagiewnik. Ja się z wami już żegnam. Oddaję mikrofon. No tutaj Dorota prowadzi. W tym roku. Dorota prowadzi. Ruszamy. Kochani, trzeba iść, bo już mamy 5 minut spóźnienia. 5 długich minut. Normalnie się czuję jak w MasterChefie. 5 minut.
Witam siostry, witam.
Macie 5 minut spóźnienia. No to co? Trzeba by jakąś pieśń zaśpiewać, bo jesteśmy już we wszelkich mediach.
Będziecie za chwilę.
Boże, jak tu się ciężko rozchodzić, nie? Ci, co idą od Poznania, co najmniej to już są w miarę rozejści, a my tu jesteśmy jak takie